Dobra, jest ładna pogoda, jedziemy na wycieczkę rowerową. Lila gotowa? Tak. Więc jedziemy sobie w nowe, nieznane nam rejony, zobaczymy, co spotkamy. Spory ruch, ale jedziemy. Tutaj park linowy. Teraz przejedziemy przez Piaśnicę, przez mostek. Tylko muszą ludzie przejść, bo nie zmieścimy się. No dobra, jedziemy dalej. Tutaj jeszcze nie byliśmy. To jest chyba ścieżka jakaś Nordic Walking niby, nie?
No.
Te dębki mają dużo urokliwych miejsc. Tutaj z kolei są same paprocie. Co się pójdzie w inne miejsce, to jest trochę inna fauna. Przepraszam, flora. Co ja gadam?
To się wytnie.
To się wytnie, dobra. Jest wszędzie inna flora. Tego się trzymajmy. No, teraz już trochę zmieniła się nam flora. Na dole mamy pełno krzaczków jagód. A u góry to są chyba sosny. I tak fajnie jednolicie jest. One na dole są ciemne i u góry przechodzą w jasne. Fajnie to wygląda. I znowu jest taka fajna jednolitość. I właśnie chyba znowu wjeżdżamy w inny las. Tak jakby granice były prawie, bo się momentalnie wyjeżdża z jednego rodzaju lasu w drugi. Tutaj znowu są, widzę już drzewa liściaste przed nami i trochę paproci na dole. Naprawdę warto przyjechać sobie rowerkiem na Nordic Walking, to co tam lubi, i przejechać się tą ścieżką.
No i jedziemy dalej, znowu wjeżdżamy w jakąś inną strefę lasu. Fajnie jest, Lila? Fajnie? Tak. Lila mówi, że jest fajnie, to znaczy, że jest fajnie. Więc jedziemy sobie dalej. Szukamy miejsca, gdzie będziemy mogli stanąć, rozłożyć kocyk i zjeść sobie jakąś smaczną drożdżówkę, którą kupiliśmy w Dębkach.
Zrobiliśmy sobie piknik właśnie w tym miejscu na środku piasku. Zjedliśmy, wypiliśmy i idziemy dalej. Akurat tutaj mamy środek lasu. Bardzo fajna ścieżka rowerowa. A tu jest też dla zwierzątek leśnych. Proszę bardzo.
No, jechaliśmy sobie tak prosto i skręciliśmy w stronę morza, bo tutaj takie fajne jest miejsce do odpoczynku. Nadleśnictwo Choczewo i tu jest jakiś rezerwat przyrody. Więc jeszcze sobie zobaczymy, co tu jest. A tam przyjedzie chyba nad morze. Jedziemy zobaczyć?
Możemy jechać.
Dobra, jedziemy nad morze. Trafiliśmy do wejścia numer 30. Zobaczcie, ile tu jest rowerzystów. Przy każdym drzewie po kilka rowerów przypiętych. A tam jest wejście na plażę. Zobaczcie, jakie ładne wejście tu jest. Po lewej, prawej taki ładny płotek drewniany z ociosane kory. Biały piasek. Niebo zachmurzone, ale jasne i fajnie to wygląda. Lila chce iść. Idziemy, Lila? Tak, dalej idziemy. Jechaliśmy teraz na pole kempingowe rowerami. Zaraz zobaczymy, jak ono się nazywa, bo nawet nie spojrzałem, ale jest duże. Chcieliśmy zobaczyć, czy warto się tu zatrzymać. Postój przyczepy taki do 6 metrów 14 zł. Osoba dorosła 16 zł. Dziecko do lat 5 za darmo. No i tam jeszcze jakieś namioty, nie namioty, jest cennik, ale na to nie patrzyłem. Więc ceny nie są złe. Jest tu, widzę, sporo miejsca. O, tutaj chyba są sanitariaty.
Jest jakieś miejsce na siatkówkę czy na piłkę nożną. Sporo tu tych przyczep kamperów, namiotów. Wygląda całkiem sympatycznie wszystko. Wyjechaliśmy już z pola kempingowego. Jak będę miał czas, tutaj będę dłużej siedział, to może nagram o nim odcinek dokładnie. W każdym bądź razie jest duży i warto na pewno przyjechać. No i są tu też właśnie, jak już wcześniej pokazywałem, różne takie domki, a ten jest wyjątkowo ładny. Piękny, biały, z czarną dachówką prawie. I na tarasie nawet kominek. No śliczny domek i bardzo zadbany.
I mini domki na ogrodzie są też fajne.
No i domki chyba dla dzieci na ogrodzie. Takie małe domeczki. Fajne, fajne. Jesteśmy w Marko. Lila zasnęła mi na foteliku na rowerze. A mieliśmy ochotę na jakiś dobry deser, na lody, więc zajechaliśmy to. Może się jeszcze obudzi, to posmakuje. No i najpierw sobie przejrzymy kartę. Wygląda to wszystko naprawdę dobrze, więc zaraz coś zamówimy. Damy Lilce chwilę pospać i może sobie coś zjemy. Zjedliśmy lody i jedziemy dalej sobie tym razem lasem. Wszędzie jest ładnie, wszędzie dębki zachwycają, podoba nam się. Teraz trochę lasem pojeździmy sobie, żeby spalić kalorie z lodów. Siup i z górki pod górkę. Całkiem fajnie. O, jak fajnie. A co tam Lila mi robi? Mama. Zobaczcie. Tak. Niania, mama, ma niania. <laughs> Mama, niania, daj. No, Lila się upomina smoczka. Powoli ją oduczamy, ale jeszcze jest ciężko. Zobacz, jak tu jest śmiesznie. Po lewej inny las i po prawej inny las. I taka droga odcinająca to. Fajnie to wygląda. Po lewej jest wszystko brązowe, brunatne, a po prawej oprócz drzew jest wszystko zielone. Ładnie to wygląda. Pełno runa leśnego tutaj.
A po lewej, zaraz za tą górką jest morze już. No i dojechaliśmy do ostatniego zejścia na plażę za Dębkami. Za wieżą widokową. Już dalej nie można było przejeżdżać lasem. Jak tam Niunia? Fajnie się jeździ? Fajnie, Niunia? <laughs> Nie fajnie. Zapatrzona w morze. Może uda nam się przejechać kawałkiem koło morza? Tak? Dobra, zobaczymy. Jak tam, Niunia? Fajnie? Fajnie. G. Jest okej? Okej, Niunia pokazuje, że jest okej. To znaczy, że jest dobrze. Jest fajnie, tylko trochę wiatru jest. Ale plaże w Dębkach są naprawdę mega. No. Jedziemy wzdłuż morza. O, jakie fale! Ale duże fale. Jakie fajne drzewo spotkaliśmy po drodze, wychodząc z plaży. Na żywo naprawdę fajnie wyglądają te konary. A my jedziemy dalej. Wjechaliśmy na pole u Wacka. Trochę to wygląda jak opuszczone niektóre miejsca, ale jesteśmy ciekawi, jaka jest cena zostawić tutaj przyczepkę na polu. Jaka jest dniówka. O, tu są sanitariaty. No powiedzmy, po prostu są. O standard tu ciężko. No ale jest. Można przeżyć. Przyczepy jakby tu były jakieś opuszczone trochę. Ale pole samo w sobie jest płaskie. Można by postawić przyczepkę i sobie stąd zrobić bazę wypadową. Musimy tylko kogoś dorwać, żeby się zapytać, jaka jest cena dniówki tutaj. No i z tego, co się dowiedzieliśmy od jednego pana, który oporządzał właśnie przyczepkę, bo właściciela podobno nie ma, to tu jest tak, że ludzie zostawiają po prostu swoje przyczepki na rok, czy na ile tam chcą. Musimy się kiedyś podjechać, zapytać i ile by kosztował sezon na przykład, albo cały rok, żeby zostawiać tu przyczepkę, kiedy się chce i zrobić sobie taką bazę wypadową. No, jeden kamper to jest naprawdę fajny.
No dobra, kiedy indziej tu podjedziemy, zapytamy.
Samochód. Szybciutko, na bok. Dobrze, stoimy teraz tak. Zostaw, żabko, to jakiejś dziewczynki, wiesz? Jakaś dziewczynka zgubiła. Zostaw, może będzie chciała wziąć, odzyskać. Wiesz? Zostaw, to nie twoje. Nie. Nie. Tak, masz gumkę. No chodź. A rowerek? A rowerek?